Nie do końca dla mnie statut jest no, zbiorem dokumentów strasznie rozbudowanym. Zwykły członek, patrząc tak praktycznie, zwykły, żaden zwykły członek nie próbował nawet czytać statutu.
Tak, nie znają.
Ja nie mówię o działaczach, oni też nawet nie tego, bo, bo nie są w stanie zrozumieć. Stasiu tutaj zaznaczył, że niektóre zapisy mają właśnie ten, ten, ten podtekst taki personalny, ktoś coś próbuje ugrać do sytuacji, która się gdzieś tam wydarzyła w malutkim, malutkim e, jakimś ciele statutowym i, i, i ten, e, to, to jedno.
Ale są różne możliwości.
E, Nie dość, że, nie dość, że będziemy mieli teraz, y, mamy ten statut już mocno rozbudowany, to y, większość zmian proponowanych, które tutaj dzisiaj są y, do tego statutu, one na, tak naprawdę odwołują się do tego, że y, Komisja Krajowa lub też Zjazd Krajowy y, wyda szczegółowe rozporządzenie do danego, do danego punktu.
No.
Czyli to się znowu rozrośnie do, do niebagatelnych, niebagatelnych rozmiarów. Ten. Na pewno, na pewno wyraźną tendencję widzę, że branże próbują się wzmocnić w statucie. To widać, to widać ewidentnie, bo te wszystkie takie zmiany, które są proponowane, w większości zgłaszały branże. One tutaj i walczą i o swoją pozycję, także o, o wzmocnienie finansowe. Ja nie mówię, że to jest źle, czy to jest dobrze. Nie wiem, być może na tym się trzeba jeszcze głębiej zastanowić. Natomiast, natomiast to jeszcze taka jedna uwaga, gdyby ktoś chciał do tego, to, to trzeba się do tego przysiąść jeszcze raz, spróbować to przeczytać, bo samych zmian, które Komisja Statutowa już zaproponowała, czyli po tych tego, jest kilka stron. To jest naprawdę dla mocno zainteresowanych. Ja nie wiem, pewnie Stasiu, pewne rzeczy, jeżeli ktoś gdzieś jest jakiś kruczek w tym ukryty, no to, to, to ja myślę, że, że to zostanie wychwycone i, i na zjeździe krajowym to no wtedy to, jeżeli ktoś tam coś próbuje przemycić, to, to wyjdzie wtedy, bo tak, no, jak ja to przeglądałem, no, no trudno mi znaleźć jakiś punkt. Gdzieś tam one są zasadne, ale, ale dalej ciągle jest, będzie to rozbudowane.
Dobrze, ja, moje refleksje są takie. Po pierwsze, to co Marian powiedział, jest próba zmiany uchwały finansowej, to jakby po tekście, bo i uchwały ordynacji wyborczej, bo branże chcą od iluś lat próbują w tych pismach, jeśli przeczytaliście tam projekty, uzasadnienie, to pisze ten dział handlu i banków.